No właśnie, nie. I chciałem teraz zacząć, ja sobie wyrzucałem coś do śmietnika. Dobra, dzień dobry wszystkim. Jak tam wam życie mija? Mam takie pytanko tutaj. A dobra, mam takie pytanie. Czemu ten czat nie może być po prostu jakoś... Home. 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 Jak ten czat? Przenieś. Hmm. The fuck? A przeniosę sobie, sobie go tutaj, o, będzie, będzie, będzie tutaj, nie pasi, pasi wam? Pasi? Tylko, że jakbym chciał takie coś, jak na przykład siema, to napiszę. Nie napisało się. Może się napisało, ale jestem ślepy. Siema. Był taki problem, bo ogólnie nie widzę tego czatu. Więc będziecie musieli pisać dwie wiadomości. <laughs> To jest taki problem. Dobra, chowamy to i po prostu będę patrzył na czat. <clears throat> Gram w Jailbreaka, nie odpowiadam na pytania, bo ślepy jestem, nie widzę. Ogólnie jest zgliczowany <laughs> serwer, zajebiście. Ogólnie jest ogólnie cheater. O kur... Pies. A ogólnie na ten serwer jest cheater. Więc taki taki trochę problem, problem. Problemy Najmana są, kuźwa. Kur... A, nie umiem jeździć. Dzień dobry wszystkim, jeśli ktokolwiek wbił. Ja musi napisać coś dwa razy na czacie. O, właśnie mi pękły gumy. Ej, się odnowiły. Zajebiście. Bra. No, bo mnie kolega przyszedł. Wiem na Discorda oczywiście. Przemka. Kurdemka. <clears throat> No cześć.
Siema.
E, jakby co, nie dziw się, że jakby ja sobie tak randomowo nagrywam live'a na YouTubie.
Nagrywasz live'a?
No, tak dla jaj. Nudzi mi się.
Jaki masz kanał? Dawaj. Powiedz nazwę.
Nie jest okej.
Co?
Nie jest okej, nie wiem czemu. Taki są sobie mnie. <clears throat> O, działa live. Nudzi mi się. Muszę edytować opis.
No, Jezu, właśnie.
Nie mogę zedytować edy, epi, o kurwa.
Widzę teraz swój ekran. Co?
Nie jest okej, nie wiem czemu. No, widać mojego. Cały czas. O, działa live.
Mhm.
Ja sobie to wyciszyłem w ogóle, bo... Taki dym se kupiłem.
No, spoko.
Kupiłem se dym.
No, jest git. Ja też takiego chyba. Ej, skąd masz taki kolorowy?
Nie wiem, on mi się zmienia jaki kolor, nie wiem czemu.
No nie wiem. Dobra. <clears throat> E, dobra, ja jadę teraz po bronia. Mam, mam kartę, więc możemy zrobić bank.
Ja wiem. <clears throat> Albo że pójdziemy do, do, do Tom. Nie, do Tomba nie ma. Nie ma jeszcze Filip.
Dobra, mam czterysta tysięcy niedługo.
Jakby co Filip będzie gadał o ten, o siedemnastej pięćdziesiąt. I osiemnastej pięćdziesiąt.
Okej. Ja się uczyłem na <clears throat> geografię i chyba tam angielski. I się nie chciało.
A na historię muszę się nau-, ja dzisiaj na historię się uczyłem. I jutro na biologię, nie?
Mhm. No mój Boże, ja też mam biologię w czwartek. To też muszę się nauczyć. Jak zwykle.
Jedziemy do Jubi? O nie, chyba że też za chwilę zacznę robić.
No ja
Chyba że ty zdążysz do Jubi przyjechać.
wątpię. <laughs>
<clears throat> Nie, bo jeszcze nikogo przy tym nie ma.
Znaczy nie wiem, a możemy na muzeum iść.
Dobra.
Bo ja z muzeum zarabiam siedem tysięcy.
No już coś w
To tak jakbym robił ten. Mm, yy, bomba.
Boże, nie, jakbyś to widział, to byś się popłakał.
A, no w sumie. Też tak uważam.
<clears throat> Jadymy, jadymy na kurwę. Ja na górę zobaczę, czy ogólnie...
I jajko.
Na pewno nikt nie wbił na mój stream. Nie, zgadnę. Jest.
Oprócz mnie.
Tylko ty oglądasz. I ja.
<laughs>
<laughs> Na swoim koncie.
Ej, ktoś, ej, dawaj na bossa, no dawaj na bossa. Bo ktoś na bossa idzie.
Bosik. Ja broni, kurde, nie wziąłem.
No to weź.
Chłopie, ja nie mam auto, które się rozpędza dwieście na godzinę, jakbyś nie wiedział.
<laughs>
<laughs>
Damy radę.
Tak, damy radę, jak oni już podjechali, za chwilę go otwierają.
Nie podjechali. No nie blisko nie są.
Czemu? Kurde, robię flipy tym autem. Czasami to auto mnie tak wkurza. Bo ono, kurde, ma wysokie zawieszenie i to jest fajne, ale czasami to wysokie zawieszenie przeszkadza.
Ej, ej, ty, który chce połapać ludzi sobie, którzy napisali.
O kurde, pies kampi przy donacie.
Był ślepy, chyba mnie nie zauważył. Jaki debil. Gdzie moje auto? Jadę do... A ktoś jest przy tym? Przy bocie, czy tylko ty jesteś?
Policjant. Jedynie policjant.
Pokonasz go? Zabierz go?
No nie wiem. Jest jakiś dot. Masz pięć milionów, stary.
Chłop ma dwadzieścia cztery miliony jeden na, na serwer.
Wow.
Co jest?
Ja bańki stańki nie wziąłem.
Ja wziąłem bańkę stojkę. To już jadę po bossa.
Nie.
O dziewiątej A M chyba się zamyka, więc ja <laughs> muszę jechać szybciej.
Dobra. No to szybko, bo ja się zaraz też wywalę. Tutaj kampi cały czas ten gość. No to jakby tak szybko wejść po prostu do windy od razu.
Nie wiem, ale dopiero tutaj podjechałem i... Bra! Błach! Ty jestem na dachu!
Kogo?
Nie zdążę.
Dawaj, wbijaj! Nie!
Nie.
Ajaj, dobra, i tak, i tak się za zero wywalimy coś czuję.
<clears throat> To mogę się chociażby kartę wyrzucić przed.
Nie. No w sumie.
Ten, jak który był autem na górze. Co to za auto? Ile ono kosztuje? trzydzieści pięć tysięcy, nie chcę. <clears throat> To będę, że ja przeskoczyłem przez mur.
Będę musiał uważać. Ja się, no ja się wywalę na serio na pewno.
To będę, że ja przeskoczyłem przez mur, nie? I ogólnie <laughs> wleciałem na dach. Czy jakiś pies kampi w ten?
Nie mam. Jest stary, ten Dodge to jest e, Polak.
Ten dog, a ile on ma?
pięć milionów.
A chyba ma napisane Adam ty. A czekaj, może ktoś mi wbił na live'a. Oczywiście, że nie. <clears throat> Ale ten live jest stary kurwa opóźniony. <clears throat> Ja po prostu stary, jeszcze że wiesz co, ja po prostu nagram stary sobie odcinek.
Ej, no są lagi.